Dzień dobry, z tej strony Rafał Sadok, witam Państwa bardzo serdecznie na kolejnym spotkaniu z cyklu Globalny Inwestor. To tradycyjnie zaczynamy od omówienia sentymentów wobec ryzyka. No, jeśli chodzi o ostatnie godziny, to te nie najlepiej wyglądały w przypadku inwestorów na Wall Street. Widzieliśmy de facto zejście poniżej wrześniowych minimów, głęboka przecena. Generalnie wrzesień amerykańskie spółki zakończyły na pięcioprocentowym minusie. Było to spowodowane kilkoma elementami. Wzrostem rentowności obligacji skarbowych, o czym wielokrotnie mówiliśmy, zamieszaniem w ostatnich dniach, jeśli chodzi o pakiet infrastrukturalny i to, czy nie będzie on zmniejszony, dodatkowo kwestia podniesienia limitu zadłużenia i to wszystko wprowadzało niepewność na rynku, nie zapominając oczywiście też o perspektywie Evergrande i to, jak ona się pogarsza, kondycja spółki i ryzyko bankructwa największego chińskiego dewelopera. Ta mieszanka właśnie przełożyła się na korektę, aczkolwiek jeśli patrzymy fundamentalnie, czy to Evergrande, chińskie władze jasno dają do zrozumienia, że nie dopuszczą do sytuacji, w której prowadziłoby to do narastania ryzyk systemowych. Jeśli chodzi o normalizację, też w przypadku Fedu będzie bardzo stopniowa w czasie. Fundamentalnie nic nie zmieniło się na rynku, co mogłoby negatywnie wpływać na indeksy w średnim terminie, zatem jak najbardziej to, co się wydarzyło, należy jeszcze cały czas wpisywać jako korektę w trendzie wzrostowym. No i tutaj niewykluczone, że na kolejne tygodnie czy kolejne sesje ponownie będą przynosiły podkupowanie dołków. To de facto umożliwia już cofnięcie rentowności. Te spadają w przypadku amerykańskich dziesięciolatek poniżej półtora procent, zatem jak już wielokrotnie podkreślaliśmy, wzrost rentowności tylko w krótkim terminie wprowadza perturbację na rynku akcyjnym. Gdy sytuacja na rynku długu się stabilizuje, również do trendu wzrostowego wraca rynek akcyjny. Weźmy teraz na tapetę kolejne spółki. ExxonMobil sygnalizuje, że wyższe ceny ropy oraz gazu zwiększą zyski spółki i te będą prezentowały się po prostu lepiej w porównaniu do drugiego kwartału. Ceny gazu ziemnego, ceny ropy naftowej, to wszystko wspiera notowania również innych spółek wydobywczych, które odradzają się de facto po pandemii. Jeśli chodzi o sytuację w przyszłym tygodniu, ceny ropy naftowej, dodajmy, że to będzie zależało od tego, jaką decyzję podejmie kartel OPEC oraz Rosja, jeśli chodzi o wydobycie w kolejnym miesiącu.
Październik, wrześniowa zwyżka cen ropy naftowej wynikała z tego, że z jednej strony mieliśmy do czynienia z ograniczoną podażą, problemy z wydobyciem w Stanach Zjednoczonych po huraganie Ida, a popyt pozostawał silny, bo wariant Delta póki co nie zrobił wiele złego gospodarce. Stąd pojawiły się problemy podażowe i pytanie, czy kartel OPEC, a przede wszystkim Rosja w przyszłym tygodniu nie będą chciały jakoś tego rozwiązać. Jeśli tak, no to tutaj może pojawić się presja na notowaniach ropy. Jeśli nie, możemy zobaczyć nowe szczyty, czyli w takim scenariuszu tutaj spółki wydobywcze zyskałyby kolejny sygnał czy argument przemawiający za wzrostami. Jeśli chodzi o podejście analityków fundamentalnych, to pozostaje dość ostrożne i zdecydowana większość z nich sugeruje wstrzymanie się na rozwój sytuacji, choć tutaj no blisko, jeśli porównamy pozycje długie wobec krótkich, no to te pierwsze mają zdecydowaną przewagę. B M W, spółka, o której mówiliśmy dużo na początku roku, kiedy no, poznaliśmy nową strategię polegającą na elektryfikacji floty sprzedawanych aut. To oczywiście powinno pozytywnie wpływać na wyniki spółki w średnim i w dłuższym terminie, aczkolwiek jeśli chodzi o sam dwudziesty pierwszy rok i sprzedaż konwencjonalnie napędzanych samochodów, spółka również radzi sobie wyśmienicie i komunikuje, iż marża ze sprzedaży samochodów będzie bliska dziesięć procent. Wcześniej spółka sugerowała siedem dziewięć procent, zatem dwucyfrowy wynik naprawdę jest bardzo dobrze odbierany, jeśli porównamy chociażby do producentów, którzy mają trzyprocentową marżę na sprzedaży, czy też poniżej. Zatem B M W zawsze wyglądało w tym świetle, w tym kontekście bardzo dobrze i co najważniejsze, spółka dość dobrze sobie radzi, jeśli chodzi o deficyt na rynku półprzewodników. O ile inni producenci aut komunikują pogłębiające się problemy, no to jednak w przypadku B M W mamy do czynienia ze skupieniem się w większym stopniu na tych bardziej dochodowych modelach, na sprzedaży ich i produkcji, a te mniej dochodowe no, znajdują się na drugim planie. Z tego też tytułu spółka może tutaj pochwalić się tak dużą marżowością, zdecydowanie większą wobec chociażby konkurencji. Patrząc fundamentalnie na spółkę przez analityków, no tutaj połowa z nich rekomenduje pozycje długie. Jak najbardziej są one uzasadnione, wydają się być one uzasadnione w kontekście prac skupionych wokół elektryfikacji floty sprzedawanych aut. B M W tutaj chce zapewne podążać śladami Tesli i tutaj te prace są bardzo zaawansowane, chociażby w porównaniu do innych producentów. Daimler. Dzisiaj odbywa się głosowanie, jeśli chodzi o wyłączenie działu zajmującego się produkcją aut ciężarowych.
To jest decyzja, która ma na celu de facto zdynamizowanie samochodów, sprzedaży samochodów luksusowych, czy też sytuacji w przypadku notowań Daimlera, bowiem sprzedaż aut ciężarowych cieszy się, znaczy nie może cieszyć się tak dużą rentownością, tam jest ona dużo niższa. To są obszary, gdzie pojawiają się problemy. To jest jeden element, czyli uwolnienie się od tego bagażu, który no, generuje niższą rentowność i może powodować, że inwestorzy patrzą na spółkę mniej przychylnym okiem. Zatem jeśli ten zabieg się powiedzie, tutaj powinno to pozytywnie odbijać się na postrzeganiu Daimlera. Co więcej, sama zmiana ma nie tylko na celu zabieg finansowy, ale również jeśli chodzi o przyszłość obydwu segmentów aut, segment aut luksusowych wobec segmentu aut ciężarowych. Ten pierwszy będzie oczywiście skupiał się na pojazdach elektrycznych, czyli Mercedesy, auto Mercedes-Benz będą coraz częściej stawały się elektryczne, podczas gdy jeśli chodzi o produkcję aut ciężarowych marki Mercedes-Benz, tutaj te będą w większym stopniu prace skupiały się na ogniwach wodorowych, zatem trochę ta technologia będzie się w przypadku tych dwóch grup pojazdów rozjeżdżać i to jest kolejny argument przemawiający za rozdzieleniem tych dwóch biznesów. Jeśli chodzi o spojrzenie fundamentalne, to pozostaje bardzo dobro, osiemdziesiąt procent na buy, to obrazuje bardzo stabilny biznes Daimlera i sprzedaż aut marki Mercedes-Benz. To wszystko, co na dzisiaj dla Państwa przygotowałem. Bardzo serdecznie dziękuję. Na koniec jeszcze tradycyjnie zapraszam do zapoznania się z informacją prawną. Pozdrawiam i do usłyszenia.